To, co przed chwilą zobaczyliście, to obrazki z demonstracji rolników we Francji. Gospodarze znów wyszli na ulicy walczyć o swoje. Uratuj swojego chłopa, rolnicy w niebezpieczeństwie, Macron nie bądź głupi, wkrótce wybory. Takie transparenty można było zobaczyć na ulicach Dijon. Albert Długoszewski, Rolnik Info. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału na YouTube, zostawienia łapki w górę i kliknięcia w dzwoneczek. Protest, zresztą jak każdy dotychczasowy we Francji, miał niezwykle gwałtowny przebieg. Policja użyła gazu łzawiącego, rolnicy podpalili barykady. 300 traktorów i 400 demonstrantów protestowało przed Regionalną Dyrekcją do Spraw Środowiska, Planowania i Mieszkalnictwa, a następnie przedarło się przez bramę wjazdową i podpaliło stos obornika, opon i słomy. Trzeba przyznać, że Francuzi nie stawiają na półśrodki. Każdy protest to w lekkim skrócie demolka miasta, starcia z policją, wylewanie gnojowicy na ulicę. Trzeba im przyznać, że takie metody popłacają. Tamtejszym rolnikom z każdym takim protestem udaje się wynegocjować coraz więcej. Pytanie, czy podobnych obrazków możemy spodziewać się w najbliższym czasie na naszym polskim podwórku. Zachęcam Was do odwiedzenia sekcji komentarzy i podzielenia się swoim zdaniem na ten temat. Z mojej strony na dziś już tyle. Wracamy do obrazków z Francji.
Allez, soirée mousse à l'Adréal.